Cześć, zapraszam Was na otwarcie Pixelboxa. Jest chyba przeterminowany, <laughs> sądząc po tym, jak bardzo jest wydęty. No, ledwo się trzyma. Okej, zaczynamy. Pudełko na bok i pierwszą oczywiście rzeczą jest koszulka.
Fatality.
W tym Pixelboxie gwarantowane marki to Cyberpunk i Mortal Kombat. Okej, tradycyjnie już oczywiście naklejka i przypinka. Tym razem z...
Finish him!
Napis fajny, ale grafika mogłaby być ciekawsza. Okej, przechodzimy więc do konkretów. Skarpecioki. Co to jest? Aha, to są skarpetki z Asasyna. Powiem wam, ja uwielbiam skarpetki we wzory, ale no... To jest słabe, bardzo mało widać tego Asasyna. Ale potwierdzam, Ubisoft, wszystko się zgadza. No ale serio mogli się bardziej postarać. Dobra, następna. Tym razem Nintendo. Mario w stylu Kiciusia. Powiem wam, że jest naprawdę ładnie wykonany. Okej, otworzę to. Nie, no naprawdę malowanie perfekto. O, jest taki malutki. Wiecie, nie ma żadnej farby po bokach, no malowanie perfekto. Nie wiem, jak to osiągnęli. Ach, ci Japończycy. Skrzyneczka też bardzo fajna, na pewno sobie ją zostawię. Bawię się trochę w animację poklatkową, więc na pewno mi się przyda. Tutaj ją można rozłożyć. Ta naklejeczka w środku jest, no akurat ona jest bardzo rozmazana, ledwo co na niej coś widać. No ale rozumiem, że jest widownia. Okej, następna rzecz, pluszak z Trauma Team. Ja akurat nie lubię tych pluszaków, bardzo mi się nie podobają. Ten dodatkowo ma taki dość jasny szew. Dla mnie to wygląda, jakby było niedopracowane, wiecie, tak tandetnie. Ale to akurat taka specyfika tych pluszaków. W ogóle ten ogonek. No ale produkt licencjonowany jest. Sporo różnych faktur, można sobie pomacać. Ja myślę, że komuś go po prostu oddam. Okej, i to już ostatni gwóźdź programu. Q-Fig Sub-Zero. Ja bardzo lubię Q-Fig, bardzo ładne mają te figurki. Więc już biorę, już otwieram. A teraz widzę, że zmienili trochę opakowanie, że tym razem jest rzep. W poprzedniej, w poprzedniej figurce nie miałam czegoś takiego. Jeju, jeszcze czarna wytłoczka mocno trzyma.
Dobra, jest. No wygląda naprawdę kozacko. Chyba największe wrażenie robi ta podstawka. Ale tylko się przyjrzyjcie, on ma oszronione jakby te buty. Ręce, które tworzą tą zamarzniętą kulę. No, rewelka. Bardzo ładnie wykonana. Okej, i to już jest cały Pixelboxik. Jak się Wam podobał? Zbieracie Pixelboxy? Dajcie mi koniecznie znać. Do usłyszenia.